Miniony tydzień <clears throat> oczami Marka Szwedowskiego. Witam wszystkich serdecznie na cotygodniowej pogadance. Tak, zastanowiłem się chwilę. Rok czasu się nie widzieliśmy. Rok temu. To już cały rok, tak. Przespaliśmy? Nie, przebawiliśmy się. Ostatnio nie było naszej pogadanki, ponieważ był Sylwester, myśmy byli w górach, bawiliśmy się. No a po przyjeździe musieliśmy do siebie dojść. Nie żebyśmy byli tacy tamtego, ale no, generalnie ogólnie, prawda, kiedy wita się nowy rok, to się wita nowy rok. Więc ja witam Was serdecznie jeszcze raz na cotygodniowej pogadance. Proszę Was o lajka, suba, łapka w górę i to wszystko, co tam robimy, udostępniajmy. Dziękuję także za wpłaty, które już Państwo dokonali w tym nowym roku, ale które pewnie dokonacie na nasze stowarzyszenie. Paru nowych członków nam przybyło, stowarzyszonych, którzy chcą pomagać. Idziemy do przodu, rozwijamy się. Proszę Państwa, witam jeszcze raz wszystkich w nowym roku 2022. Matko! Ja pamiętam, jak miałem ileś tam lat i siedziałem sobie i tak sobie wyobrażałem, co to będzie, jak będzie 2000 rok. Co to będzie, kiedy skończy się pewna era, wejdzie nowa, jak to się wszystko i tak dalej, etc. A tu mamy 2022 rok. Ja pamiętam jeszcze nie tak dawno, jak było milenijnie, że wysiądą komputery, co się będzie działo. 22 lata od tego czasu już minęło. Mój Boże. Myśmy go spędzili, tego Sylwestra, w Ustroniu z przyjaciółmi. Było bardzo miło, serdecznie pozdrawiam ludzi, z którymi byliśmy, ale także gospodarzy, którzy do nas zajrzeli w noc sylwestrową. Pięknie, ładnie, niesamowicie. Na chwilę zapomnieliśmy o tym całym szaleństwie. A może nie na chwilę, może w ogóle zapomnijmy o tym szaleństwie. Proszę Państwa, kontakt na YouTubie z Mahatma Gandhi. Otóż zrobiłem już noworoczny, taki już po nowym roku. Tak, kontakt z Mahatma Gandhi, bardzo ciekawy, bardzo, bardzo fajny, bardzo mądry. Ja nie będę się odnosił do opinii niektórych, które tam poszły. Ja nawet ich nie czytam, nie chce mi się ich czytać. Ja po prostu daję przekaz i zostawiam ludziom. A co z tym zrobią, to jest ich. Dlatego teraz będzie kolejny przekaz, czyli ambasador zaświatów, ale wieczorem. Dlaczego? Aj.
Bo to będzie odcinek dla dorosłych. A jak myślicie o czym? A, będzie się działo. Ale to będzie dla dorosłych. Zapraszam już, pewnie się za dzień, dwa pojawi ten odcinek. Proszę Państwa, jak to się mówi, zawsze są noworoczne postanowienia, tak? Wielu ludzi mówi, że od nowego roku to już na pewno. No i siedzi facet na beczce z benzyną, tak okrakiem. Przychodzi do niego kumpel i mówi: <clears throat> a cię tak obserwuję, ty już tak siedzisz trzecią godzinę. Co ty tak będziesz siedział cały czas? Tak. To jest moje postanowienie noworoczne. Ale jakie? Że nie zapalę więcej papierosa, a to mnie do tego motywuje. No, to go na pewno do tego, proszę Państwa, motywuje. Ale też mówi mąż do żony: kochanie, obiecałem ci i tak zrobiłem. Powiedziałeś, czy po nowym roku rzucę alkohol. Rzuciłam alkohol, a ty mówisz mało. No to mówię do ciebie, kochanie, no to rzuciłem palenie, a ty mówisz mało. No chyba przyszło mi już tylko rzucić ciebie.
Ale to było dobre!
Proszę Państwa, pomimo tego, że to taki krótki czas, dopiero ten nowy rok, a już jakieś sprawy miałem, już ludzi przyjmuję. Otóż, proszę Państwa, ostatnio miałem kontakt, przyjechała pani w sprawie swojego syna. Wróć, właściwie to był jej brat, przepraszam. To znaczy nie jest istotne, ale o co chodzi? Otóż on zmarł w szpitalu, tam go źle potraktowano, tam zrobiono z niego wariata, żywego go wywieźli, a już nieżywego go ze szpitala zabrali. Kontakt był bardzo emocjonujący, przejmujący, to już drugi kontakt, ale powiedział, że jest mu dobrze po tamtej stronie, że jest szczęśliwy i że wreszcie jest sobą. Wiecie, co znaczy być sobą? Być sobą to znaczy on całe życie czuł, że ktoś mu coś narzuca. On trochę też miał tam w głowie różne rzeczy. Ktoś mu coś narzuca, że ciągle ktoś go tam... Więc on powiedział, wreszcie jestem sobą. To było bardzo ważne. No i pewna pani miała kontakt ze swoją mamą i jej mama powiedziała, mam piękną twarz i ładne ręce. Okazało się, że miała bardzo brzydką twarz, jakieś takie krosty powychodziły, a dłonie były takie powykrzywiane, to ich jas się nazywa, czy coś takie były. Ja miałem zdjęcia tylko kawałek, więc nawet nie mogłem wiedzieć w ogóle tego, tak? Powiedziała, że mam bardzo ładną twarz, mam ładne dłonie, no i że w ogóle jestem cała ładna. Proszę Państwa, trzeba powiedzieć, że z tamtej strony mówimy różne rzeczy, dość krótkie, czasem wydaje nam się, że takie infantylne, ale dla tych ludzi, z którymi rozmawiam, są to rzeczy bardzo ważne, są to rzeczy niesamowite.
Wiecie Państwo, czasem jedno zdanie, jeden wyraz robi coś takiego. Jezus, Henryk. Naprawdę Henryk, tak? Jeden czasem wyraz powoduje, że no, paraliżuje nas wręcz, że nam, prawda, te włosy stają dęba. A z boku, gdyby ktoś na to patrzył, powie, to takie trywialne. A co kogo obchodzi, że ma buty ładne? Albo o paznokciach. Jedna pani mówi, wiesz Helenko, Helenka to jest ta, która przyszła, ja słyszę w głowie, wiesz Helenko, mam takie ładne swoje paznokcie. A Helena mówi, mamo, jak się cieszę. I taka skulona. Ja mówię, a co się stało? Ona kiedy chorowała, miała bardzo połamane paznokcie. Wychodziły jej prawie wychodziły jej z ciała, tu prawie krew ciekła. Miała taką chorobę, że te paznokcie wychodziły. A zawsze była zadbana, zawsze się bała, te ręce tak trzymała, bo to były takie nieładne, tu strupy były. I mówi, mam piękne paznokcie. Dla kogoś z boku? No też, ale dla niej to jest wszystko. No i zdążyłem jeszcze być u pani, która poprosiła o wskazanie złodziei. Na Ursynowie okradli ją z całego dobytku, kiedy właśnie była na świętach, kiedy zostawiła dom. Okradli tą panią. Ja nie będę mówił kogo, gdzie, bo być może ktoś tam słucha, ale moje wizje były bardzo trafne i mam nadzieję, że pomogą znaleźć tych sprawców. Nikt nie może się czuć bezkarny. Tak. Bardzo to było emocjonujące, pani bardzo taka w porządku, no bardzo miła, bardzo miło nas przyjęła. Natomiast złodziejstwo jest złodziejstwem i na ile mogłem, na tyle jej pomogłem. No i nasza pani Bogusia, która jest takim, jakby to powiedzieć, redaktorem, jakby to ładnie powiedzieć, takim domorosłym redaktorem, tak, takim niezawodowym, a jednak próbuje robić wywiady ze znanymi ludźmi. Ma takie hobby po prostu, tak? I to fajne hobby, to jest fajne. No i robiła już z wieloma ludźmi wywiady, ze mną już też robiła, ale teraz dokonała wywiadu ze mną na temat Janusza Szostaka. Jak nam się pracowało, jaki on był. To krótki wywiad, ale bardzo emocjonujący dla mnie. Zacząłem sobie przypominać znowu naszą pracę, Janusza, nasze spotkania. Tak, to emocjonujące, bo przecież to tak niedawno się wydarzyło, ale zrobiliśmy. Można go sobie na YouTubie posłuchać. Byłem bardzo obiektywny, bo ktoś tam napisał różne rzeczy o Januszu, o mnie też piszą różne rzeczy. Ja z nim współpracowałem, ja z nim byłem i wiem, jaki był i nikt mi tego nie powie. Mówi się, że miłość ma różne oblicza i tak to czasami jest. I jest taka sytuacja, że żona Stoi nad łóżkiem umierającego męża. Mąż podłączony pod aparaturę, tu już tak ledwo to chodzi. I on tak macha ręką do niej, żeby się jeszcze wzięła, nachyliła, bo chce te ostatnie jakieś słowa do niej powiedzieć. Ona się tak nachyla, a on mówi: obiecaj mi, obiecaj mi coś. No tak, oczywiście, no obiecam ci wszystko. Obiecaj mi, że wyjdziesz za Mariana. Jak umrę, wyjdziesz za Mariana. Ona tak odnosi się od tego łóżka i mówi: za Mariana? Przecież ty go nigdy nie lubiłeś. No właśnie, no właśnie.
Ale to było dobre!
Proszę Państwa, no i moc wiary w tym wszystkim. Bóg, wiara, myślenie. Proszę Państwa, w dzisiejszych czasach jakże smutnych, tragicznych, dziwnych, zakręconych, nie mówienie o Bogu byłoby czymś bardzo złym, fatalnym. Właśnie tutaj w tym wszystkim trzeba znaleźć Boga. Trzeba znaleźć odniesienie do Boga. I to miłosierdzie Boga, o którym mówię. Bądźmy jak bracia miłosierdzia. Pomagajmy nawzajem i róbmy dobrze. Wiecie Państwo, straszne stało się to, że tak naprawdę Kościół, który powinien stać na straży tego wszystkiego, stał się kościołem zamkniętym. To bardzo straszne, to bardzo smutne. Wiecie, komuna nie zrobiła tyle, co zrobiła ta pandemia. Mówię międzynarodowa, bo to przecież nie powstało na Wiejskiej, tak? Ta pandemia międzynarodowa. Ksiądz mówi, nie mogę was wpuścić do kościoła, bo się boję, że się pozarażacie. Czyli Bóg zaraża, tak? Ksiądz mówi, wolałbym dać komunię do ręki, nie chciałbym mieć kontaktu z tobą. Wiecie Państwo, ludzie przestali chodzić do kościoła, oglądają w telewizji mszę, księża mówią, można duchowo przyjąć komunię. No można wszystko zrobić duchowo, no najeść też może się i można duchowo, ale braknie nam Boga, braknie nam tego miejsca, tego tam, gdzie byliśmy, tak? Ja już mówiłem, że ludzie kiedyś szli do kościoła i nieważne. Wiecie Państwo, jest taki film. Aha, bo mówimy też, że w kościele się dzieją takie różne rzeczy, pedofilia, to, tamto, siamto, wamto. Wszystkich wrzucają do jednego kotła. Kościół się nie obronił. Kościół wydał na siebie wyrok. A tym, co zrobił teraz, jakiś ksiądz mówi, że będzie chodził po kolędzie tylko do zaszczepionych? Co to w ogóle jest? O co to chodzi? I wiecie, jest taki film, nazywa się Sandokan. Państwo może go kiedyś oglądali, moje pokolenie pamięta i była ta melodia z filmu Sandokan, Sandokan. Sandokan to był taki pirat, nie pirat, ale taki Janosik. Tak, czyli tam złym zabierał, dobrym rozdawał i tak dalej. I chcieli zdobyć tego Sandokana. On był na wyspie. Nie udawało się. No to jak go zdobyć? No to wpadli na pomysł, że od środka go zdobędą. No więc przypłynęło paru rozbitków do wyspy i poprosiło Sandokana, czy mogliby go wziąć i przyjąć tych rozbitków. On miłościwie, prawda, dobry człowieczek, wpuścił ich. A oni co mieli w woreczkach zarazki cholery i powrzucali do studni. I większość tych ludzi leżała, chorowała, cierpiała. Wojsko przyjechało, weszło, bez żadnego wystrzału zajęli całą wyspę. Sandokan tylko z nielicznymi uciekł. Oczywiście potem jest film Powrót Sandokana, on sobie to odbił, ale to jest pokazane, jak od środka ich rozłożyli. I tak diabeł wszedł do kościoła i od środka rozłożył kościół. Ponieważ wiedział, że szturmem go nie weźmie, to więc go rozłożył inaczej. Państwo niech myślą. Myślenie to podstawa. Szczepmy się miłością. Bóg jest ponad wszelką głupotę. Ja zapraszam wszystkich na spacer. Najlepiej do lasu. Bo tam jest zdrowie, bo tam jest wszystko. Wiecie Państwo, pogoda, tam pada, nie pada. Kogo to? Wyjdźmy na dwór, do lasu, chodźmy, cieszmy się tą wolnością, jaką nam jeszcze dali. Nie dajmy się też zwariować podprogowym różnym informacjom, takim okołogrobowym, jakie media nas karmią o śmiertelności z tyłu COVID. Wyłącznie, wiecie Państwo, teraz się już tylko umiera na COVID, na nic innego się już nie umiera. Więc jest taka scena, jedna pani mówi do drugiej, na co pani mąż choruje? No dostał AIDS. Psz, też. Mój to ma COVID, to rozumiem. No to teraz, prawda, no COVID, tak? Więc wiecie Państwo, straszne się wydarzyły i wydarzają rzeczy. Proszę Państwa, to ciekawe, ale wyczytałem na Onecie, to fajne musi być. Wiecie Państwo, wyleciał samolot, 125 pasażerów na pokładzie. Wszyscy wylatując zrobili sobie test, no bo tak trzeba było. No i wsiedli do samolotu jako zdrowi. Wysiadając z samolotu zrobili test. Wszyscy pasażerowie zarażeni, 125 osób. Na kwarantannę do jakiegoś hotelu. Doszło do wojny prawie, ja to czytałem. O, to jest niesamowite. I oni się pytają, co się stało podczas lotu. Jak to, które testy były dobre? No ale wszyscy zdrowi, nikt tam nie kicha, nie prycha. Ale testy pokazały swoje. No proszę Państwa. No. To jest tak, wiecie, jak to dwóch policjantów jechało jednym radiowozem, jasne, i walnęli w drzewo i wypadli przez szybę. Jeden mówi do drugiego, wiesz, co jest dobre w tym wszystkim, co? Że po raz pierwszy jesteśmy tak szybko przy wypadku.
Ale to było dobre.
Proszę Państwa, no i wreszcie już jest audiobook. Pięknie wygląda. Wytłoczona płyta, w okładce cena katalogowa 42 zł. Od poniedziałku będzie w sprzedaży. Będzie informacja na Facebooku i na stronie www.marekszwedowski.pl. Będziemy sprzedawać także przez Allegro. W komplecie z książką będzie taniej. Otóż ta płytka to jest coś fajnego. Wkładamy sobie w samochodzie, jedziemy, nie musimy czytać, możemy wieczorem. Wielu ludzi chciało, żeby to powstało, więc zrobiliśmy to dla wielu ludzi, a dla tych, którzy też nie lubią czytać. No, może nie to, że nie lubią, nie mają czasu w dzisiejszych czasach, zagonieni i tak dalej. Więc płytka już jest. Chciałem także podziękować pani Dorocie, to taka sympatyczka moja, nasza, stowarzyszeniowa w ogóle, która kupiła pewną ilość tych płyt, zakupiła, już nie będę mówił ile, nieważne, i rozdaje wszystkim, którzy potrzebują po stracie najbliższych tą płytę. To taki fajny gest, tak? Takie, prawda, miłe, fajne, więc zapraszam. Polecam także książkę swoją, Przewodnik po zaświatach, bo to jest audiobook, to samo, no ale książkę nadal polecam. W nowym roku. Przypominam, jak można złożyć zamówienie przez maila przewodnik@marekszwedowski.pl lub telefonicznie 732 253 760. Także na Allegro oraz można kupić w księgarni Nieznany Świat. Jeśli Państwo mają kłopoty ze złożeniem zamówienia, proszę zadzwonić pod ten numer, który tu jeszcze raz podaję. 732 253 760. To Grzegorz jest koordynatorem sprzedaży książki oraz audiobooka i wytłumaczy oraz pomoże, przyjmie zamówienie. Wyślemy na przykład za pobraniem. Proszę Państwa, i jeszcze jedna ciekawostka. Aktualnie książka jest tłumaczona i będzie przetłumaczona na język niemiecki. Nasz stowarzyszony Janusz z Niemiec podjął się tłumaczenia, natomiast Dorota z Berlina będzie korektorem tekstu. Bardzo dziękuję za ten gest, za to, że ktoś podjął się. No może i w Niemczech ta książka się przyda. Każdemu się przyda ta książka, tak? Nie ma barier dla tej książki. Proszę Państwa, ja przyjmuję nadal, ludzie do mnie dzwonią, jest, zawsze to powtarzam i powiem to jeszcze raz. Proszę Państwa, 3 miesiące to jest tak, powiedzmy, no maksimum, ile powinno czasu upłynąć od śmierci danej osoby. No można próbować wcześniej, tak, przy jakichś dziwnych sytuacjach, przy jakichś niewyjaśnionych, no nie daj Boże, morderstwach, oczywiście, ale generalnie te 3 miesiące to jest tak, że powinno się to przyjąć, tak to powinno wyglądać, więc szanujmy to, zróbmy to, a to też jest szacunek dla osoby zmarłej.
Nie odpowiadamy na różne anonimy, dziwne jakieś niki, nie wiadomo jakie, jakiś tam cikuś, cikuś pisze do mnie. Nie odpowiadamy na takie rzeczy. Czego się wstydzimy? Nazwiska czy zawodu? No czego się wstydzimy, tak? No napisać, tu też zadzwonić. Dzień dobry, tutaj Katarzyna, nie wiem, Frędzel nawet może się nazywać. Kogo to interesuje, tak chciałabym powiedzieć. A tu ktoś pisze SMS-a. Przepraszam, czy pomoże pan znaleźć mi tatusia? I tylko tyle. No to odpisujemy. Choć nie powinniśmy tego robić, bo powinien zadzwonić. A może coś więcej? A on odpisuje, no czekam, jak państwo do mnie zadzwonią. No nie, no i tu opadają ręce, więc tak to nie działa. Wiecie państwo, bo żeby to nie wyszło tak jak to się mówi. Była taka, jakby to powiedzieć, konkurs, gdzie w Warszawie jest najbardziej dom przyjazny bez barier, tak? Dom dla upośledzonych, no wiadomo, dom bez barier. No i tak się zastanawiano, zastanawiano i w końcu okazało się, że konkurs, wiecie jaki wygrał dom? Otóż konkurs wygrał Sejm. Dlaczego? A bo się okazało, że nie ma takiego stopnia upośledzenia, żeby nie można było się do tego domu dostać. Proszę Państwa, i co jeszcze ciekawego? Udostępniajmy, lajkujmy, suba, łapka w górę, jeśli Państwu się podobało. Zapraszam za tydzień. Dzisiaj ta kawka tutaj właściwie była przygotowana. Nawet się nie zdążyłem z Wami tej kawki napić. Mój Boże, ale popełniłem błąd. Ludzie kochani, to może teraz tak na koniec. Wiecie co Państwo, ja to jestem jak zakręcony. Jeżeli w nowym roku będę tak zakręcony dalej, to niech Państwo wybaczą, ale to jest taka kawka, którą zawsze sobie razem pijemy, więc chwilę się podelektujmy tą kawką. Proszę, proszę, śmiało, śmiało, tak, jeszcze chwila. <laughs> Za tydzień kolejne nasze wejście. Zobaczymy także, kogo tym razem będziemy wołali. Wracam do Mahatma Gandhiego, proszę sobie posłuchać. Jak mówiłem, będzie ten filmik dla dorosłych. Nie o tym, co pani myśli, spokojnie. Więc pijemy kawkę. Jeszcze raz wszystkiego dobrego składam Państwu na ten nadchodzący tydzień, aby nam się wszystko układało do przodu i jak to mówią, alleluja i do przodu.